Przyjdź, Duchu Święty.
Przyjdź, Duchu Święty.
Duchu Święty, jesteś tchnieniem życia. Unosiłeś się ponad wodami w czasie stworzenia i w każdym z nas pracujesz. Oddycham, jestem i czuję. Żyję. Ten oddech towarzyszy mi każdego dnia, choć wcale się na nim nie skupiam, ale tak naprawdę bez tego oddechu nie jestem w stanie żyć.
Wszystkie kroki człowieka, który idzie, aby wysłuchać mszy świętej, są ponumerowane przez anioła. I każdemu będzie przyznana najwyższa nagroda w tym i wiecznym życiu, pisał święty Augustyn.
Bracie arcybiskupie Adrianie, drogi bracie Andrzeju, bracia kapłani, wszyscy siostry i bracia, bardzo witam Was serdecznie na tym naszym kolejnym spotkaniu w ramach właśnie zatrzymania, medytacji i wczucia się w rytm bicia serca Kościoła, którym jest Eucharystia. To nasze dzisiejsze spotkanie w ramach trzeciej stacji wpisuje się w radosne świętowanie 10. rocznicy kanonizacji świętego Jana Pawła II. Dziękujemy Bogu za dar naszego świętego rodaka, dobrego pasterza. Człowieka, który z Eucharystii uczynił program swojego życia.
W encyklice Ecclesia de Eucharistia papież ciągle powtarza, od Eucharystii w Kościele wszystko rozpoczynajmy. Zresztą pamiętam, jak miała ta encyklika się ukazać, to wtedy były takie spekulacje w Kościele, czego ona będzie dotyczyć. No i była zgodność, że będzie dotyczyć najważniejszej sprawy w Kościele. I ktoś mówi terroryzmu, to jest po ataku na World Trade Center. Ktoś drugi mówi młodzieży, Kościół traci młodzież. Ktoś trzeci jeszcze relacji w świecie. I papież pisze tę encyklikę ostatnią swoją i pierwsze jej zdanie: Ecclesia de Eucharistia. Kościół jest z Eucharystii. Bez Eucharystii nie ma Kościoła. Że ksiądz wtedy może być dojrzałym księdzem, a świecki katolik wtedy będzie dojrzałym katolikiem, kiedy się nauczy mszy świętej.
I rzecz jasna nie chodzi tylko o to, by nauczył się czytać mszalne rubryki. Na to by wystarczyło jedno popołudnie. Nauczyć się mszy świętej to coraz bardziej w czasie jej sprawowania jednoczyć się z misterium Chrystusa, przyjmować i przejmować Jego postawę, upodabniać się do Chrystusa, naszego niebieskiego wzoru. Widziałem kiedyś w jednej zakrystii napis na kredencji: Sicut prima, sicut unica, sicut ultima. To było w tym miejscu, w którym ksiądz ubiera się do mszy świętej i pomyślałem sobie, jaka piękna katecheza dla tego księża. Tak, drogi księże, odpraw tę mszę świętą, jakby to była pierwsza msza święta w twoim życiu. Sicut prima. Tak jak tamta, którą odprawiałeś w dniu twoich prymicji, z tym przejęciem, z tą wiarą. Wiemy, że kardynał błogosławiony Stefan Wyszyński chciał odprawić tylko jedną mszę świętą, był bardzo chory, ale uważał, że dlatego warto zostać księdzem. Podobnie myślał ojciec święty proboszcz z Ars. Sicut prima, sicut unica. Tak tę mszę świętą odpraw, księże, jakby to miała być jedyna msza święta w twoim życiu. Pierwsza i jedyna. I tak ją odpraw, jakby to była ultima, sicut ultima. Tego akurat nie wiadomo, która msza święta jest ostatnią w naszym życiu. Może ta, którą będziemy odprawiać za jakieś pół godziny. Może wracając do Katowic, z przeciwka pojedzie jakiś tir. Tak ją odpraw, jakbyś następną miał odprawiać już po drugiej stronie życia. I znowu nie chodzi o jakieś zewnętrzne wzruszenie. Chodzi o to, żeby wiara wyrażała się w sposobie jej przeżywania. I to dotyczy także świeckich osób. Tak bądź na tej mszy świętej, jakby to była pierwsza, jakby to była jedyna i jakby to miała być ostatnia.
Ekscelencje, księże biskupie Sławomirze, księże biskupie Andrzeju, drodzy bracia i siostry. Przejmujące jest zdanie Chrystusa, które przed chwilą usłyszeliśmy. A o cokolwiek prosić będziecie w imię moje, to uczynię, aby Ojciec był otoczony chwałą w Synu. O cokolwiek prosić będziecie w imię moje, ja to spełnię. Pan prosi nas, byśmy Go prosili. Jeśli będziemy to czynić w imię Jego, to znaczy zjednoczeni z Nim i pełni wiary, mamy pewność, że Bóg naszą prośbę spełni. Czy to znaczy, że Pan zawsze odpowie na nasze prośby dokładnie tak, jak będą one sformułowane? Oczywiście nie. Stanie się tak tylko wtedy, gdy będzie to służyć naszemu ostatecznemu dobru. Właśnie na tym polega owo w imię moje. Inaczej Bóg byłby jak kelner, któremu przekazujemy nasze zamówienie, z niecierpliwością oczekując na jego realizację. Jeśli się opóźnia, jesteśmy nerwowi. Jeśli nam nie smakuje, składamy zażalenie. Nie dajemy napiwku. I solidnie przyrzekamy, że jesteśmy w tym lokalu ostatni raz. Bóg nie jest kelnerem. Możemy Go prosić o to, co chcemy, ale wiara każe nam przyjąć to, czego potrzebujemy. Modlitwa nie polega na tym, że nie mogąc osiągnąć jakiegoś dobra, prosimy Boga, by wydłużył nam rękę, byśmy dali radę wziąć to, na co mamy ochotę. Lecz polega na tym, że wkładamy naszą małą dłoń w wielką dłoń Boga i z ufnością pozwalamy, aby On przekierował ją na takie dobra, o których wie, że są nam najbardziej potrzebne. To msza święta, każda jedna, jest takim przejmującym wołaniem.
Oczywiście możemy nie doczekać się widocznych owoców naszej modlitwy. Może wcale nie wygląda na to, by ktoś, o nawrócenie kogo się modlisz, być może nawet od wielu już lat, w intencji którego ofiarowujesz tyle komunii świętych, żeby on chciał się zwrócić do Boga. Przeciwnie, obraża go jeszcze bardziej, żyje bez sakramentów, trwa w grzechu, bluźni, może nawet umrze niepojednany z Bogiem. Tak, nie zauważysz owoców swojej modlitwy, ale to nie znaczy, że ona była bez sensu. Bóg pokaże ci te owoce po drugiej stronie wieczności i zrozumiesz wtedy, że nie ma modlitw niewysłuchanych. Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.